Cześć, witam was w Papa Scooperia H D. Tak. Dalej gramy w Spoperia. Dzisiaj, dzisiaj mam zrobić dwa dni, ale mam też yy, dzisiaj dużo filmów nagrać. Kanocka, która jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt dziewięć. No, no to myślę, że to nagrywanie filmów zajmie mi gdzieś do dwudziestej drugiej albo, albo mniej. Mamy Big Pauli. Mhm, dwa ciasteczka. Jakoś tak polubiłem tą Spoperię, że aż mi się fajnie nagrywa. To tylko dwa dni były. A jak polubię, to powiem, to będzie, <laughs> będzie mój ulubiony papas. Mój ulubiony papas to, to jest Donuteria, ale... No niby Donuteria, ale ja jestem tak... No Donuterii jeszcze nie nagrywałem tutaj. Grałem w Donuterię, bo grałem w różne papasy. Ale nie nagrałem tego. Ale w Donuterię akurat grałem. Spuperia nie grałem. Z wa- Spuperia z wami gram. Teraz. No, nigdy nie grałem w Spuperia i... Pyk. I by się, ej, sam by takie zjadł. Tylko bez orzeszków. Nie lubię orzeszków. Napiszcie w komentarzach, czy wy to lubicie. Dla mnie orzeszki są ble. Nie jem czekol- jak jest czekolada, to o, perfekt. Jest czekolada gorz- gorzka, nie, nie gorzka, tylko z orzechami. To no nie jem jej, bo nie lubię tych orzechów. No nie przypadam po prostu. No może coś bym tam zjadł z orzech. Na przykład, no to masło orzechowe. Też nie lubię. Też nie lubię masła orzechowego. Wszystko co orzechy to ja nie, nie.
Drugi lód i teraz bita śmieta. Ej, to bym też zjadł. Takie coś, bo tu już nie ma tego. Orzechów głupich, co ja nie lubię. I wisienkę. Tu się nie pali, tu ktoś jest, ktoś. To trzeba to wydać i szybko go... <clears throat> Jakaś rybka. Szybko go obsłużyć. A tam był perfekt. Tu perfekt już nie ma. Tu będzie się palić. Dobra. I done. Myślałem, że błyskawice już, że błyskawice walą, bo wczoraj taka burza była. Jakbyście widzieli, to normalnie taka burza, że normalnie grzmoty cały czas. Ej, to, ej, ale to jest dobre. Posypka tęczowa, ja lubię posypkę tęczową. To na maksa bym zjadł. To już, to już tak, to już jest pycha. Inne by te... Perfekt! Z tej Spuperii to bardzo dużo perfektów ja zdobywam. Inne, no też byłybym zjadł, ale to wygrywa. Tu lody miętowe, też lubię lody miętowe, ale moje ulubione to wanilia. Krystal. Aha, to dalej ta. Z tymi trzema. Trzeba to zrobić, ale to tyle nam zajmie, że... Czy tu się... Jezu, się spali. To się spaliło. Nie cała kulka, za, za szybko. Ja widzę, że tu dużo będzie do odblokowania w tej Spuperii. Patrzcie, ile tu nie ma tych, tych do ciasteczek w dodatku. Bardzo dużo. To to się niech tu robi, a my robimy tu. Miętowe lody. Jeszcze jeden dzionek se zrobimy, albo... Nie, może w tym odcinku nie, bo jeszcze muszę... No muszę jeszcze coś tam zrobić, i ja muszę jeszcze dzisiaj będą odcinki nagrywał i... Tak chyba nie zdążę, chociaż taki krótki będzie. Nie wiem.
Nie wiem. Ja myślę, że zrobię teraz, nagram piętnaście odcinków, ale to... No. Się nie uda. Ja mówię, że się nie uda. Cyk. Cyk. I ostatnia kulka. Pyk. Ej, to, ej, to też jest fajny taki deser potrójny. Chociaż chyba dla mnie to... Ja tak nie lubię tak dużo lodów. Wiecie, że... Dla mnie to się roztopi. Dla mnie to się roztapia szybko, tak dużo, nie wiem, lodów dziewięć, że jest jakaś... Że... Nawet na takich ciasteczkach, bo kiedyś takie coś jadłem, ale nigdy nie biorę nawet w rożku, no bo dla mnie, jak da ktoś jeden, jeden te, jedną gałkę, no to druga się, druga jest na górze i ona się lepiej roztapia. A zanim ją zjesz, to ona już cała się roztopi, no to roztopi, no to ona taka, no. Gramy w minigierkę. O, ja to lubię. Zawsze jestem w to, no, najgorszy. Mm, szybko, szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. O Boże, czas. O dobra. I potem leci ta fasolka. Fasolka z hot dogerii. Specjalne zamówienie. Ej, to może być dobre. Tutaj co tu jest? Jakieś naklejki? Nie. Aha, no i w poprzednim odcinku nie udekorowaliśmy sobie naszego yy, pomieszczonka. Dobra, tu wszystko. Bo coś mi się tu zacięło i się wystraszyłem, że Jezu, co tu się dzieje? Tutaj wszystko, to są takie jakieś takie dziwne rzeczy. Tutaj specjalnie, ej, dużo tu jest tych. Dobra, to kończymy odcinek. Yy, następne odcinki, co dzisiaj się pojawią, bo dzisiaj się pojawią, no będą po dwa dni, no a teraz nie mogę po dwa dni, że więc pa, na razie.